Ciężko jest coś powiedzieć, tym bardziej na gorąco. Podsumowanie to może ta ostatnia sytuacja z meczu. No jest blisko, ale coś zabrakło. Wolałbym się nie wypowiadać, bo bardzo irytuje mnie jeden aspekt tego, co dzieje się na tych boiskach pierwszoligowych od pierwszej kolejki tej rundy. Ja nie jestem sobie w stanie wyobrazić, ile, okej, jest podyktowany rzut karny w 92, ale przeciwko nam dwa. Minutę wcześniej przed utratą drugiego gola mamy sytuację w polu karnym identyczną. Ja się nie będę bronił tym, że sędzia źle się zachował. Ja po prostu chciałbym, żeby ktoś po prostu się temu przyjrzał, bo to, co się dzieje, to jest jakieś nieporozumienie i tym bardziej, że to wpływa na wyniki. My gramy mecz na Suwałkach, zdobywamy bramkę, jest nieuznana. Gramy mecz z Puszczą, mamy dwa ewidentne rzuty karne, niepodyktowane. No to boli, bo potem gonimy wynik, było widać, że jesteśmy bardzo zaangażowani w ten mecz, bardzo szukaliśmy zwycięstwa i no na pewno jakby można nas oceniać negatywnie za wynik, ale my wiemy, że ta drużyna poradzi sobie, wyjdziemy z tej sytuacji i na pewno zaczniemy zdobywać punkty. Zdobyliśmy bramkę, złapaliśmy kontakt, to przeciwnik ma problem, ale chwilę później tracimy bramkę. No, z rzutu karnego, co prawda ja mówię, nie będę zwracał uwagi na decyzje sędziowskie, bo nie do mnie to należy w kontekście przeciwnika, ale też czasami bolą takie sytuacje, gdzie są sytuacje sporne, tym bardziej gramy u siebie i no, dziwią mnie pewne zachowania. Potem nie ma się co dziwić kibicom, ławka rezerwowych dostaje żółte kartki, no nie na tym się powinniśmy skupiać. No najważniejsze jest to, co jest na boisku i tam powinna być sprawiedliwość. A jeśli chodzi o czysto piłkarskie sprawy, to uważam, że nie odstawaliśmy na tle zespołu, który naprawdę jest sensacją tej rundy i musimy iść dalej w tym kierunku. No, każda seria ma kiedyś swój koniec, ja wierzę, że w następnym spotkaniu się przełamiemy.